Lili i magiczny kemping. Była sobie dziewczynka o imieniu Lili. Lili miała 5 lat i była bardzo ciekawą świata dziewczynką, która uwielbiała odkrywać nowe rzeczy. Jednak była jedna rzecz, której Lili nie lubiła – próbowania nowych smaków. Lili uwielbiała jeść owoce i warzywa, ale na myśl o mięsie czy sosach od razu krzywiła się i mówiła: nie, nie lubię tego. Nawet bez spróbowania. Pewnego dnia mama Lili ogłosiła, że cała rodzina jedzie na kemping. Lili była bardzo podekscytowana, bo nigdy wcześniej nie była na kempingu. Spakowała swoje ulubione zabawki, latarkę i ciepły koc. Nie mogła się doczekać, aż zobaczy gwiazdy na niebie i usłyszy szum wiatru w drzewach. Gdy dotarli na miejsce, Lili zauważyła, że na kempingu jest mnóstwo innych dzieci. Szybko zaprzyjaźniła się z Anią, która była w jej wieku. Ania miała ze sobą magiczny plecak, w którym miała różne ciekawe rzeczy. Chodź, Lili, pokażę ci coś niesamowitego, powiedziała Ania i pociągnęła Lili za rękę. Obie dziewczynki pobiegły w stronę lasu, gdzie zobaczyły małe, migoczące światełka unoszące się w powietrzu. To są świetliki, wyjaśniła Ania. Są magiczne i mogą spełniać życzenia, jeśli im zaufasz. Lili była zachwycona i postanowiła, że musi spróbować. Chciałabym, żeby każdy dzień na tym kempingu był pełen przygód, powiedziała, spoglądając na świetliki. Następnego ranka podczas śniadania Ania zaproponowała, żeby spróbowały nowego dania, które przygotował tata Ani. Była to pysznie wyglądająca potrawa z mięsem i sosem. Lili poczuła się niepewnie. Nie, nie lubię tego, powiedziała jak zwykle. Ania uśmiechnęła się i powiedziała: Lili, pamiętasz świetliki? One spełniają życzenia, ale musisz im zaufać. Spróbuj choć odrobinę, a może odkryjesz coś nowego. Lili spojrzała na talerz i pomyślała o świetlikach. Wzięła mały kawałek mięsa z sosem i powoli włożyła do ust. Ku jej zdziwieniu smak był naprawdę pyszny. Wow, to jest naprawdę dobre, powiedziała zaskoczona. Ania uśmiechnęła się szeroko. Widzisz, Lili? Każdy nowy smak to nowa przygoda. Podczas reszty kempingu Lili próbowała różnych potraw, które wcześniej odrzucała. Z każdym nowym smakiem czuła się coraz bardziej pewna siebie i odkrywała, że jedzenie może być naprawdę przyjemne. Kiedy wróciła do domu, opowiedziała mamie o swoich przygodach i o tym, jak świetliki pomogły jej odkryć nowe smaki. Mama była bardzo dumna z Lili.
Widzisz, Lili, czasami warto spróbować czegoś nowego, nawet jeśli na początku się boimy. Nigdy nie wiadomo, co ciekawego możemy odkryć. Lili nauczyła się, że próbowanie nowych rzeczy może być ekscytujące i pełne przygód. Świetliki pokazały jej, że warto zaufać swoim przyjaciołom i odważyć się na nowe doświadczenia. A ty? Czy jesteś gotów spróbować czegoś nowego i odkryć swoją własną magiczną przygodę?